Cześć, dzień dobry i dobry wieczór. Mam na imię Sylwester Żołyński. Jestem właścicielem szkoły Dogs for Personal Protection. Film przedstawia ujęcia z drona, z ostatnich zajęć z weekendu. To jest niedziela, to jest grupa posłuszeństwa i socjalizacji. Możecie zobaczyć, jak nasi adepci się i socjalizują, i trenują w grupie posłuszeństwa. Zauważyliście psy na różnym poziomie, w różnym wieku i tutaj myślę, że te zajęcia nie były łatwe co dla niektórych, bo dron, który latał nad głowami piesków, niektóre bardzo mocno rozpraszał, prawda? I, i uważam, że no były to dosyć ciekawe moim zdaniem zajęcia, prawda? Niektóre bardziej się skupiały na przewodnikach, inne mniej, prawda? Ale już po chwili, jak zauważycie później, niektóre sobie świetnie radziły i zupełnie latający dron nad ich głowami im nie przeszkadzał. Zajęcia czasami również odbywają się w późnych godzinach wieczornych lub nocą. Nasz plac jest w pełni oświetlony. Oczywiście tutaj na filmie nie pokazuję, jak jest oświetlony całkowicie plac, ponieważ to są moje pierwsze nagrania z drona i przyznam się szczerze, że o tym nie pomyślałem. Ale myślę, że warto obejrzeć tutaj piękny zachód słońca. No jesteśmy w przepięknej po prostu okolicy i jak zobaczyłem to miejsce, z miejsca się w nim zakochałem, także yy, myślę, że warto obejrzeć właśnie do końca ten filmik. Yy, przedstawia on yy, piękny zachód słońca. Następny filmik, jak nam się uda, chcemy zrobić już z grupą obrończą i tu będzie się więcej działo. Także do zobaczenia na zajęciach. Pozdrawiam Was wszystkich, moich klientów, przyjaciół. Yy, I mam nadzieję, że filmik Wam się choć troszkę podobał. Do zobaczenia na zajęciach.